Szanowni Państwo, bardzo proszę o ciszę. Minęła godzina 12, a zatem otwieram obrady 21. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rąbino.
Na dzień 9 stycznia 2026 roku. Jest to nasze pierwsze posiedzenie w tym roku, tym bardziej miło mi powitać szanowną Radę na dzisiejszej sesji, a w imieniu radnych i własnym witam pana wójta gminy Rąbino, pana Ryszarda Porębę. Witam dyrektorów i kierowników poszczególnych jednostek, witam sołtysów, Rady Sołeckie, witam pracowników Urzędu Gminy, którzy są dzisiaj z nami i pomagają nam podczas organizacji dzisiejszej sesji. Witam również wszystkich mieszkańców, którzy są z nami za pomocą łącza internetowego. Szanowni Państwo, pozwolicie, że dalszą część poprowadzę na siedząco. Sprzeciwu nie widzę, a zatem jesteśmy w punkcie drugim, stwierdzenie kworum. Na podstawie listy obecności oraz pobranych urządzeń do głosowania stwierdzam, że w dzisiejszych obradach uczestniczy 9 radnych, a więc obrady dzisiejszej sesji są obradami ważnymi, a uchwały podjęte na dzisiejszej sesji są jak najbardziej uchwałami prawomocnymi. I tak przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół z poprzedniej sesji był wyłożony w biurze Rady oraz zamieszczony na BIP-ie Urzędu Gminy. Czy do protokołu z poprzedniej sesji radni mają jakieś uwagi? Nie widzę, dziękuję bardzo. W takim razie przechodzimy do głosowania nad zatwierdzeniem protokołu z poprzedniej sesji. Bardzo proszę, kto jest za? Proszę wcisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu brał udział 9 radnych, 9 radnych jest za, a zatem protokół z poprzedniej sesji został przyjęty jednogłośnie. I tak przechodzimy do punktu czwartego, podjęcie uchwał. I jako pierwszą uchwałę będziemy procedować uchwałę 4a. Uchwała w sprawie zmian budżetu gminy Rąbino na rok 2026. I o zabranie głosu poproszę pana wójta. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Projekt uchwały dotyczący zmian w budżecie polega na tym, że zmieniamy kwotę w dziale pomoc społeczna, zwiększając o 6 tysięcy w zakresie zadania przeciwdziałania przemocy domowej w rodzinie, ujmując tym samym w dziale Urząd Gminy zakup usług pozostałych tą kwotę 6 tysięcy. Kwota zostanie przeznaczona na zakup materiałów biurowych i pozostałych rzeczy, które będą adekwatnie do tego programu potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy koleżanki i koledzy radni mają jakieś pytania? Uchwała ta była omawiana na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu Komisji Stałych, a zatem przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę. Kto jest za? Proszę wcisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział 9 radnych, 9 radnych jest za, a zatem uchwała w sprawie zmian budżetu gminy Rąbino rok 2026 została podjęta jednogłośnie. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rąbino. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Dziękuję bardzo. I tak przechodzimy do procedowania kolejnej uchwały. Uchwała 4b. Uchwała w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty. I tutaj również o zabranie głosu poproszę pana wójta.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Projekt uchwały, który proponuje podwyższenie opłaty za odbiór śmieci o 4 zł do kwoty 36 zł. Tutaj może kilka słów więcej powiem, bo każdy projekt uchwały, który zwiększa koszty utrzymania naszych gospodarstw domowych, wymaga wyjaśnień. Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, już kilkukrotnie wskazywałem, że my jako samorząd gminny jesteśmy niesamodzielni w sprawach obliczenia wysokości opłat dla naszych mieszkańców. Czynniki wpływające na wysokość tej opłaty jest wypadkową przyjętych przez rząd polski dyrektyw Unii Europejskiej i wprowadzenia rozporządzeń ministra środowiska i klimatu. Kwota 36 zł opłaty od każdej zamieszkującej osoby daną nieruchomość zapewni w teorii samofinansowanie się systemu gospodarowania odpadami komunalnymi. Jest to wymóg obligatoryjny nałożony na samorządy gminne i miejskie ustawami. Główne czynniki, które mają wpływ na wzrost kosztów odbiorów odpadów komunalnych od naszych mieszkańców, to przede wszystkim wzrost kosztów energii i paliw, brak segregacji. Odpady zmieszane generują znacznie wyższe opłaty niż te zbierane w sposób selektywny. W roku 2026 różnica ta może być drastyczna, stawki za odpady niesegregowane mogą być nawet trzykrotnie wyższe. Rosnąca ilość generowanych odpadów, koszty gospodarowania i opłaty środowiskowe, wyższe stawki za składowanie odpadów, tzw. opłata marszałkowska oraz rosnące ceny w punktach instalacji przetwarzania odpadów komunalnych są przenoszone oczywiście na mieszkańca. Nowe czynniki w roku 2026, które mają wpływ na ten wzrost, to przede wszystkim zmiany regulacyjne i systemowe, wprowadzenie nowych obowiązków takich jak zmiany w systemie baza danych o odpadach oraz wdrożenie systemu kaucyjnego wpływa na strukturę strumienia odpadów w gminach i wymaga dostosowania odpowiedniej infrastruktury. Koszty pracy to przede wszystkim ogólny wzrost płac oraz inflacja wpływające na wyższe ceny ofert w przetargach ogłaszanych przez gminy na odbiór i zagospodarowanie tych odpadów.
Zgodnie z przepisami, począwszy od roku 2021, gminy są obowiązane osiągnąć poziomy przygotowania do ponownego użycia i recyklingu odpadów komunalnych w wysokości co najmniej 45% wagowo w roku 2024, 55% wagowo za rok 2025. Niespełnienie tych wymogów grozi karami sięgającymi blisko 400 zł za każdą tonę niesegregowanych odpadów komunalnych. Oczywiście wiceminister zapewnia, że resort dostrzega trudności gmin w osiągnięciu unijnych wskaźników recyklingu i pracuje nad ich złagodzeniem. Wdrożenie wewnętrznego odbioru tekstyliów od mieszkańców, weryfikacja liczby osób zgłaszanych w deklaracjach, odbiór wielkogabarytów raz w roku, to oczywiście wpływa, że ta podwyżka nie jest na poziomie 8, 10 czy 12 zł, tylko na poziomie 4 zł, z 32 na 36 zł. Oczywiście jest to, każda podwyżka boli. Każda podwyżka powoduje, że ten zasób finansowy poszczególnych gospodarstw domowych jest coraz słabszy. Mamy osoby, które żyją na różnym poziomie i jesteśmy świadomi jak najbardziej, że ta podwyżka dotknie każdego z nas. Ale jak spełnimy tą zasadę samofinansowania się gospodarki odpadami, to osiągniemy w pewnym zakresie sukces. Do tej pory tego nie mogliśmy osiągnąć. Brak odpowiedniej segregacji śmieci przez naszych mieszkańców powoduje, że te kary nałożone na nas wynoszą do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Uchwała ta była omawiana na wspólnym posiedzeniu Komisji Stałych w dniu dzisiejszym. Czy koleżanki i koledzy radni mają jakieś pytania? To może ja mam jedno, bo tutaj mamy w kalkulacji na rok 2026 ilość osób według meldunku stałego i czasowego to jest 3261 zdeklarowanych do płacenia za odpady, a według deklaracji płaci 2355 osób. Jest to różnica 906 osób. Czy gmina podejmuje jakieś działania w tym kierunku, żeby...
W tym roku podejmiemy działania, to co podjęliśmy w roku 2025, czyli weryfikacja ilość zgłaszanych osób w deklaracji z stanem rzeczywistym. Też jesteśmy świadomi, że te 900 osób, duża część tych osób po prostu na naszej gminie nie mieszka. Pracują za granicą, w miastach, ale stały meldunek zatrzymują na naszym terenie. Część osób, i to trzeba też jasno powiedzieć, wskazuje w deklaracjach o wiele mniejszą ilość osób zamieszkałych niż to w rzeczywistości jest. Pracownik odpowiedzialny za weryfikację przy współpracy z sołtysami, mam nadzieję z radnymi, będziemy to weryfikować na bieżąco. Tak rok temu Jakby nie chciałbym skłamać, ale około 15 osób zostało dopisanych po naszej kontroli. Dziękuję.
W 2026 roku widzimy tutaj, że w lipcu tylko będziemy mieli odbierane gabaryty, czyli raz w ciągu całego roku. A jeśli chodzi o tekstylia?
Tekstylia mamy zamiar dwukrotnie. Pierwszy odbiór będzie w kwietniu, drugi prawdopodobnie we wrześniu.
We wrześniu. Czy koleżanki i koledzy radni jakieś pytania mają? A jeśli chodzi o tak zwane konta, które to konto zostaje, które było do tej pory, czy będą zmienione? Zostaje, bo to mieszkańcy też dopisują.
To są te same kosze, które mamy na swoich posesjach, są te same, nie będzie odbioru ani przywożonych nowych. Wszystko zostaje tak do tej pory. Decyzję Państwo prawdopodobnie otrzymacie pod koniec stycznia, bo musi być uchwalony ten projekt uchwały, później 14 dni od publikacji i wtedy będę prosił sołtysów i radnych, żeby jak najszybciej mogli dostarczyć nowe decyzje z nowymi opłatami dla każdego mieszkańca.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytanie? Nie widzę, dziękuję bardzo. W takim razie przechodzimy do głosowania w sprawie wyboru metod ustalania opłaty i gospodarowania komunalnymi oraz ustalenia stawki opłat. Bardzo proszę, kto jest za? Proszę wcisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw? Proszę wcisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto się wstrzymał? Nie widzę, dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu brał udział 9 radnych, 9 radnych jest za, a zatem uchwała w sprawie wyboru metody ustalenia opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty została przyjęta jednogłośnie. Rada Gminy Rąbino uchwala, co następuje. Dokonuje się wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w taki sposób, że w przypadku nieruchomości, w której zamieszkują mieszkańcy, opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi stanowi iloczyn liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość oraz stawki ustalonej w paragrafie drugim. Ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości 36 zł miesięcznie od każdej osoby zamieszkującej daną nieruchomość. Ustala się stawkę opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości 72 zł miesięcznie od każdej osoby zamieszkującej daną nieruchomość, jeżeli właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów w sposób selektywny. Traci moc uchwała 10/46 2025 Rady Gminy Rąbino z dnia 28 stycznia 2025 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rąbino. Uchwała wchodzi w życie pierwszego dnia miesiąca następującego po upływie 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Dziękuję bardzo. W takim razie zamykam punkt czwarty. Przechodzimy do punktu piątego.
Czy jeszcze w sprawach bieżących pan wójt chciałby zabrać głos? Tak. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni mieszkańcy gminy Rąbino, informujemy, że od kilku dni pracownicy Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej przy współpracy z policją kontrolują opuszczone budynki, altany czy klatki schodowe w wielorodzinnych budynkach. Napotkanym tam osobom wskazują miejsca, gdzie można bezpiecznie przenocować, otrzymać ciepły posiłek oraz herbatę. Takim miejscem jest schronisko w Łagiewnikach. Transport do miejsca pobytu osobom, którzy się zdecydują, zapewniamy. Chociaż pracownicy społeczni wiedzą, gdzie zimą przebywają osoby w kryzysie bezdomności, proszę o reagowanie podczas nadchodzących mrozów. Ważne jest również, aby mieszkańcy zgłaszali miejsca, w których przebywają osoby narażone na wychłodzenie. Taką informację można przekazać telefonicznie pod numerem telefonu 94 36 52 082 lub osobiście w budynku GOPS-u. W związku z utrzymującymi się niskimi temperaturami od 12 stycznia, czyli od poniedziałku, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej przy współpracy z Ośrodkiem Kultury i Biblioteka w Rąbinie informuje o uruchomieniu akcji wydawania gorących posiłków dla osób w kryzysie bezdomności oraz osób potrzebujących wsparcia. Miejsce wydawania: budynek Pałacu w Rąbinie. Godzina codziennie od 12:30 do 13:30 od poniedziałku do piątku. Termin: akcja trwa od 12 stycznia do odwołania. Mieszkańcy, którzy znajdują się w kryzysie bezdomności, zostaną o tej akcji poinformowani osobiście, bo też jestem świadomy, że nie mają dostępu do internetu, nie oglądają sesji na żywo, czyli pracownicy GOPS-u dotrą do nich osobiście, informują, że od poniedziałku taki posiłek będzie wydawany. A mieszkańców proszę o reagowanie, informowanie nas, a my będziemy bezpośrednio pomagać, bo wiemy, że ten mróz niestety nie odstępuje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Dziękuję bardzo. W takim razie praktycznie wykorzystaliśmy wszystkie punkty dzisiejszej sesji. Został nam do zrealizowania jeszcze punkt ostatni. Zamknięcie sesji. W takim razie zamykam obrady 21. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rąbino. Dziękuję bardzo.